Za nami kolejka pełna niespodzianek. Wszystkie spotkania rozegrane w ramach 14. serii Ekstraligi były zdumiewająco wyrównane, przez co dostarczyły kibicom wielu emocji i wrażeń. Rozegranych zostało 5 z 6 spotkań, bo potyczka Śląska Wrocław z Rekordem Bielsko-Biała została przełożona na 14 kwietnia. Zawodniczki z Łodzi w celu podtrzymania dobrej passy zmierzyły się z drużyną KKP Bydgoszcz. Tarnovia Tarnów niezbyt miło ugościła u siebie zespół Medyka POLOmarket Konin. Odpuścić też nie zamierzał głodny zwycięstwa AZS UJ Kraków, który podejmował na stadionie Prądniczanki Górnika Łęczna. Zobaczcie wszystkie gole z tej kolejki Ekstraligi. Zaczynamy od pierwszego wyjazdowego meczu Gieksy, w którym katowiczanki zmierzyły się z zespołem AP Lotos Gdańsk. Był to także wymarzony debiut na ławce trenerskiej Karoliny Koch, która poprowadziła zespół z Katowic do zwycięstwa. Już w trzeciej minucie, tradycyjnie w przypadku GKS-u, wynik otworzyła Katerina Wojtkowa. W 28 minucie gdańszczanki zamiast utrudnić, to pomogły rywalkom. Błąd popełniła Julia Ignatowicz, która niefortunnie interweniowała przed linią bramkową i skierowała piłkę do własnej siatki. Kolejną bramkę oglądaliśmy dopiero na 10 minut przed końcem spotkania. W odpowiednim miejscu znalazła się wtedy Klaudia Maciążka, która strzeliła tuż obok słupka, podwyższając wynik na 3-0. Gospodynie było stać tylko na jedno trafienie w tym meczu. W 83 minucie bramkę zdobyła Roxana Polańska. Ale ozdobą tego spotkania był niewątpliwie gol na 4-1. Precyzyjnym strzałem z 25 metrów tuż przed końcem meczu popisała się Weronika Kłoda. Przenosimy się do Szczecina, gdzie w daleką podróż po punkty udał się zespół Czarnych Sosnowiec. Mistrzynie Polski w meczu z Olimpią Szczecin nie miały jednak łatwej przeprawy. Dopiero w 63 minucie sprawy w swoje ręce wzięła Martyna Wiankowska, która popisała się technicznym strzałem, dając swojej drużynie prowadzenie. Wynik na 2-0 po ładnej akcji całego zespołu ustaliła wprowadzona z ławki rezerwowych Nadia Stanowicz. Do sensacji doszło w Tarnowie. Medyk POLOmarket Konin uległ tamtejszej Tarnovii Tarnów 1-2. Gospodynie objęły prowadzenie w 15 minucie. Wtedy po rzucie wolnym Gabriela Gębica przelobowała bramkarkę rywalek Oliwię Szymczak, trafiając na 1-0 dla gospodyń. Kolejnego gola zobaczyliśmy po przerwie i to kolejnego dla Beniaminka. Wynik na 2-0 po ładnym strzale podwyższyła Katarzyna Białoszewska. W 75 minucie na otarcie łez dla zawodniczek z Konina dośrodkowanie z rzutu rożnego Natalii Pakulskiej wykorzystała Karolina Migzone. Taki rezultat utrzymał się już do końca spotkania.
Rozpędzona drużyna TME UKS-u SMS Łódź nie zatrzymuje się. Tym razem na drodze drużyny z Łodzi stanął zespół Sportisu KKP Bydgoszcz. Pierwszego gola oglądaliśmy w 31 minucie. Wtedy pozostawiona bez opieki Nadia Krezyman precyzyjnie trafiła do siatki na 1-0. Tuż po przerwie strzał Anny Rędzi obroniła Natalia Piątek, ale w obliczu dobitki Dominiki Kopińskiej bramkarka Sportisu nie miała już żadnych szans. 20 minut przed końcem spotkania w szeregach zespołu z Bydgoszczy pojawiła się nadzieja. Edyta Sobczyk została sfaulowana w polu karnym i sędzia Ewa Żyła wskazała na wapno. Jedenastkę bezbłędnie wykonała Karolina Majda. Podopieczne Marka Chojnackiego w 86 minucie pozbawiły gospodynię jakichkolwiek złudzeń, a konkretnie zrobiła to Katarzyna Konat. Wykorzystała dośrodkowanie z rzutu wolnego i ustaliła wynik spotkania na 3-1. Na koniec zajrzyjmy na południe Polski. AZS UJ Kraków podejmował tam Górnika Łęczna. Choć krakowianki miały o jedno spotkanie rozegrane więcej od rywalek w tygodniu, wcale nie było widać po nich zmęczenia. W 62 minucie złe wyjście i błąd bramkarki Anny Palińskiej wykorzystała Karolina Getz, otwierając tym samym wynik spotkania. Górnik szybko zareagował. Po asyście Klaudii Lefeld do wyrównania doprowadziła Makli Chinoyerem. AZS UJ Kraków zdołał zaskoczyć łęcznianki w doliczonym czasie gry. Akcję Julii Binkowskiej wykończyła wtedy świetnie spisująca się w tym meczu 18-letnia Natalia Wróbel. Spójrzmy jeszcze raz na wszystkie rezultaty w 14. kolejce. Niewątpliwie największym zaskoczeniem była porażka Medyka POLOmarket Konin, który musiał uznać wyższość Beniaminka z Tarnowa. Górnik Łęczna stracił punkty w ostatnich sekundach meczu z AZS-em UJ Kraków. Natomiast pierwszą wyjazdową wygraną zapisał na swoim koncie GKS Katowice. A zatem jak wygląda sytuacja w tabeli? Na pierwszym miejscu rozpędzony UKS SMS Łódź. Tuż za jego plecami na miejscu drugim zespół Czarnych Sosnowiec. Górnik po przegranej w Krakowie spadł w zestawieniu i zajmuje w tej chwili trzecią lokatę. A po sobotniej porażce i z pewnością dużym niedosycie drużyna Olimpii Szczecin wróciła do strefy spadkowej. Następna, a zarazem ostatnia kolejka przed przerwą reprezentacyjną zapowiada się bardzo interesująco. Zaciętej potyczki możemy spodziewać się w katowickiej Twierdzy, gdzie tym razem GKS podejmie nieprzewidywalny AZS UJ Kraków. Na kanale TVP Sport 26 marca zobaczymy mecz Medyka POLOmarket Konin z liderkami tabeli z Łodzi. A mecz Beniaminków, czyli spotkanie Rekordu Bielsko-Biała z Tarnovią Tarnów, zostało przełożone na 4 maja.